Siemka, witajcie, z tej strony ponownie Galajus, witam was w odcinku poradnikowym co do rycerza 40 level, jakiego możecie zbudować na starcie serwera. Na wstępie, wszystkie buildy przedstawione w tym filmie są drogowskazem, czyli wskazują, w którym kierunku wasze postacie mogą iść, tak aby nie spalić sobie punktów umiejętności na rzeczy, których w zasadzie używać nie będziecie. Te buildy to nie dzieła sztuki, które będą działać idealnie w każdym aspekcie gry, bo w zasadzie przez długi czas nie będziecie w stanie tego sobie ogarnąć, ale z pewnością chcę umożliwić wam tworzenie postaci w taki sposób, żeby nie wykorzystywać dodatkowej platyny na resety umiejętności czy statystyk. Warto też zwrócić uwagę, że te buildy są dedykowane dla osób, które nigdy nie grały w Broken Ranksa, bądź grały, ale innymi postaciami i nie za bardzo są w stanie odnaleźć się na zupełnie innej profesji.
Nie grasz w Broken Ranksa? Sprawdź. Link w opisie.
Powiem wam szczerze, ten materiał ze wszystkich 7 postaci jest najcięższy dla mnie, dlatego że tutaj jest tak wiele elementów, o których muszę powiedzieć i które po prostu sprawiają trudności w budowaniu, żeby grać i pod teamplay, i pod solo, i pod to, i pod tamto, i żeby te progi wiedzy i progi trudności wraz z rozwojem leveli, wszystko się zgadzało, że to się po prostu w głowie nie mieści. Natomiast postaram się jakkolwiek wam wytłumaczyć, że rycerzem da się trochę pograć solo, o ile umiejętności dobrze przekminicie. Natomiast <laughs> osobiście uważam, że teamplayowy rycerz sprawia więcej problemów niż typowo solo gameplayowy rycerz, który teoretycznie, o ile party wybaczy mu niską ochronkę i brak rozkazu, naprawdę bardzo dobrze może sobie radzić, bo nawet wczoraj testowałem rycerzem 30 level z synergetykami na 20 level wraz z dwoma ribami i miliską, dał sobie radę razem z nietoperkiem ropuchę i nie było to tragiczne. Więc tutaj mamy naprawdę totalny miszmasz i pomieszanie z poplątaniem przez tą cholerną wiedzę i te progi, ale przebrniemy, mam nadzieję. A więc na start build teamplayowy, stricte teamplayowy. Na początek statystyki <laughs> i co ja mam tu powiedzieć? No niestety, jedną z dosyć istotnych statystyk tutaj na rycerzu jest wiedza, ze względu na to, że potrzebuje wrzucać sporo buffów na teammate'a, zazwyczaj barbarzyńcę bądź maga ognia, aby wzmocni go wystarczająco, żeby robił siekę, a ty po prostu go bronisz i starasz się nie umrzeć. Siła i zręczność w tym buildzie jest rozwalona na taki sposób, żeby po prostu było te 35 siły i zręczności pod synergetyki. Natomiast na 45 levelu masz smocze skrzydło, które fajnie by było założyć, a niestety skrzydło wymaga 45 siły i tu znowu mamy spory problem. Następnie kondycja. 460 kondycji przy zużyciu około 100-150 na rundę, to te 460 to jest naprawdę mało. Natomiast zdrowie 600, no jak na rycerza, który posiada blok, no powiedzmy jest znośnie, ale nadal to jest naprawdę mało, w szczególności, że ściągasz w teamplayu hity z DPS-a na siebie. Wspominając jeszcze o smoczym skrzydle, teoretycznie można latać w streamie spokojnie, dlatego że to jest teamplayowy build, ale wtedy już totalnie umiera wam solo gameplay. Smocze skrzydło dodaje kilka dosyć fajnych statystyk. Zobaczcie sobie tutaj 4 siły, 6 zręczności, 100 PZ, 60 kondycji, A dodatkowo jeszcze po 36 pancerza. East Cream no niestety jest nieco gorzej. Zobaczcie sobie, jak to mniej więcej wygląda w praktyce. Same statystyki, wszędzie korzystamy na smoczym skrzydle, bądź przynajmniej jesteśmy na zerze, a pancerzyki całkiem solidne. Niestety tracimy trochę odporności na ogień, ale uważam, że to nie jest jakaś ogromna strata. Bądź co bądź, teoretycznie niezałożenie ich streamu pozwoli wam dosyć szybko rozwinąć sobie PZ i kondycję na kolejnych levelach, tak żeby nie było aż tak ciężko. No ale niestety, statystyki są bardzo ciężkie, a jeszcze będziemy w międzyczasie cały czas mówić o tej wiedzy. A więc, na początek rzut z biodra. To jest całkiem ciekawa umiejętność, niestety no, rozwijasz ją głównie tylko do momentu, w którym potrzebujesz, czyli do wbijania levelu i uczeń 1 to jest teoretycznie max. Można by było się pokusić o rozwinięcie tego i rzucać tymi biodrami w teamplayu, żeby obniżyć odporności przeciwnika. Natomiast niestety problem polega na tym, że walczysz często o przetrwanie, a i szansa na dodatkowy efekt nawet na wyższych levelach nie jest zbyt wysoka, a sama korzyść, no powiedzmy sobie szczerze, widać czasami tą różnicę, nawet na tych niskich levelach, ale finalnie uważam, że raczej nie ma sensu tego rozwijać. No ale teoretycznie można, delikatnie na te 3 rundy trwania efektu, tylko że 3 rundy trwania efektu to jest dopiero Adept 6, więc no powiedzmy sobie szczerze, w przyszłości, naprawdę w przyszłości. Mierzony cios. To jest bardzo fajna umiejętność, bo ona ogólnie zwiększa ci obrażenia potężnego uderzenia, przy okazji zmniejsza szansę trafienia przeciwnika z dystansu i z uroku, więc jest to bardzo przyjemna rzecz. Taki typowy debuffek, 3-rundowy, bo 3-rundowy na tym levelu, no ale może całkiem fajnie się opłacić. Teoretycznie tutaj jak będziemy rozmawiać sobie o ochronce, którą teoretycznie będzie można sobie nieco obniżyć, to to jest jedna z umiejętności, które w sumie brałbym pod uwagę nawet po 4 rundy trwania, ale osobiście i tak wolałbym chyba te potężne, potężne troszeczkę wyklikać. Natomiast już na Adepcie dwójce macie te 4 rundy, więc naprawdę do przemyślenia wątek. Teraz creme de la creme. W każdym buildzie, którym wam dzisiaj pokażę, poświęcenie jest na Adepcie czwórce. I tutaj z tym poświęceniem zwrócę wam uwagę tylko na jedną rzecz. Nie śpieszcie się z rozwijaniem tego, bo tutaj progi trudności są dosyć istotne, żebyście nigdy nie musieli wrzucać tego poświęcenia na więcej niż 3 punkty akcji, bo to spowoduje, że będzie wam się po prostu bardzo ciężko grało. Więc rozwijajcie to sobie po kolei, powolutku. Jak widzicie, z każdym levelem wymagana wiedza spada o 1. Im dalej, tym bardziej będzie się wam przyjemnie grało tym buildem i mniej wymaganej wiedzy będzie. No i tutaj mamy 48 wiedzy na poświęcenie na 2PA, więc teoretycznie będziemy mieć to poświęcenie na 2PA w tym buildzie pod 55 wiedzy, ale inne umiejętności niestety wymagają więcej. No i o nich zaraz będziemy rozmawiać. Co do samego poświęcenia, bardzo mocno podnosi obrażenia fizyczne oraz magiczne, więc zawsze wrzucacie w teamplayu to na DPS-a, w solo grze oczywiście na siebie. Modyfikator trafień wręcz podnosi o 29%, to jest bardzo dużo na początek. Niestety nieco obniża odporności fizyczne. No i w przypadku Adepta czwórki trwa aż 5 rund. No i teraz aura czystości. To jest taka umiejętność, która troszeczkę niweluje efekty właśnie poświęcenia, jeśli chodzi o te negatywne odporności fizyczne. Tutaj zobaczcie, że ta aura czystości trochę je podnosi na Adepcie czwórce dokładnie o tyle, ile zabiera nam poświęcenie. Niestety obniża nam obrony na strefy wszystkie o 19% oraz co rundę zabiera nam trochę many. Natomiast uważam, że ta umiejętność w teamplayu przez dłuższy czas niestety nie ma miejsca ze względu na to, że nie masz fizycznie możliwości tego ogarnąć tak, żeby ci starczyło punktów akcji, czy ewentualnie po prostu punktów umiejętności. Finalnie ustawiłem tutaj ucznia 3, ale nie uważam, żeby to było jakoś super obowiązkowe wrzucać to na kogokolwiek. No chyba że rzeczywiście dupki się palą i jakieś liczenie, że coś to da. Ale równie dobrze możemy z tego w pełni zrezygnować i ustawić te punkty gdziekolwiek by nam się żywnie podobało, tam gdzie uznamy za stosowne. Blok tarczą. To jest ciekawa sprawa, no bo tu zobaczcie, na jeden par, żeby blok tarczą wrzucić, potrzebujemy 70 wiedzy. My mamy w buildzie 55 i to jest kolejny dylemat, nad którym trzeba się zastanawiać. Teoretycznie, schodząc sobie o level niżej, już wymagana wiedza jest 60 pod jeden par. Schodząc jeszcze level niżej, już jest 50, więc hurra! Teoretycznie moglibyśmy na 45 level ustawić sobie adepta 1, a na 55 adepta 2 tej umiejętności. W sumie nie byłoby to nawet tragiczne, z tego względu, że teoretycznie te trzy bloki często mogą wystarczać, w szczególności, że one tutaj prawie połowę obrażeń redukują, ale finalnie uważam, że te cztery bloki też są fajne i na dłuższą metę tu wam zostawiam bardzo dużą dowolność. Jak sobie zdecydujecie, tak będzie. Pamiętajcie, że ten build jest typowo teamplayowy, w solo grze prawie albo wcale nie istniejecie, głównie właśnie ze względu na tę wiedzę i tak ułożone umiejętności. Natomiast jeśli chcecie mieć troszeczkę większy komfort z rozdawaniem PA, jak najbardziej możecie sobie tutaj, obserwując tę wymaganą wiedzę, sprawdzać sobie, czy już możecie to rozwinąć, czy jeszcze poczekać. Warto uwzględnić to, że blok tarczą zmniejsza obrażenia tylko z bliska i dystansu oraz ataki obszarowe z tych stref. Na urok nie działa. Potężne uderzenie. To jest umiejętność bardzo fajna, bo typowa umiejętność do bicia. Wasz podstawowy skill do zadawania obrażeń. No i tak naprawdę Adept dwójka to jest takie minimum z minimum, żeby chociaż próbować cokolwiek robić, farmić tego herszta czy krzyżaka na początku, bo tak naprawdę może być bardzo ciężko cokolwiek tutaj sensownego wyegzekwować. Ferwor walki. Powiem wam tak, umiejętność zupełnie nieużywana przez chyba nikogo i nawet nie wiem, czy opłaca mi się tłumaczyć wam zasady działania tej umiejętności, bo tak naprawdę na małym levelu ona zupełnie nic nie daje. W życiu sobie jej nie rozdawajcie, bo po pierwsze punktów umiejętności i tak zawsze będzie wam brakować, po drugie efekty są zbyt słabe, w szczególności na niższych levelach. Ponadto rycerz ma być w niedalekiej przyszłości rebalansowany, być może ta umiejętność jako jedna z pierwszych dostanie reworka. To jest moja teoria, żeby nie było. Także bądź co bądź, po prostu nie będzie okazji, w szczególności w teamplayu tej umiejętności używać, także olewamy zupełnie. Siła jedności, aka rozkaz. To jest bardzo, bardzo fajna umiejętność i przy okazji bardzo, bardzo trudnościożerna i uważam, że ogólnie ten rozkaz to jest gwóźdź do trumny, bo teoretycznie, jeśli nie chcielibyśmy tego rozkazu tak wysoko, to teoretycznie, znowu mówiąc, jest niegłupie, to zobaczcie sobie, obniżacie jeden level i macie 48 wymaganej wiedzy. Tutaj na ochronie, o której zaraz powiemy, obniżając level, też mamy 48 wiedzy, moglibyśmy nawet te 10 punktów uwolnić i dopiero nieco później te umiejętności sobie rozwinąć właśnie na ten level wyżej, to by dało nam ogromne korzyści, jeśli chodzi o zarządzanie statystykami i zarządzanie w ogóle wszystkim, co by się tylko działo, bo tak naprawdę zobaczcie sobie, 48 wiedzy. Możemy sobie teraz spokojnie dodać jeszcze te brakujące punkciki tutaj do kondycji, trochę do zdrowia i teamplayowo nadal będzie całkiem solidnie. A teraz zobaczcie sobie, tutaj mamy 2 PA, tutaj możemy sobie oczywiście też zjechać trochę z tą tarczą, nawet na tego ucznia 7 i teoretycznie tutaj ten blok nie zawsze będzie wchodził, więc teoretycznie albo dobijamy te dwa levele, albo dobijamy tą wiedzę jeszcze do tego 50, albo po prostu na 42 będzie wchodzić na 100% i jakoś przeboleć te dwa poziomy. Tutaj <laughs> powiedzmy sobie szczerze, jakoś to idzie. I ta siła jedności ogólnie ma bardzo fajną wartość na tym Adepcie 5 w postaci właśnie 4 rund. Ale teoretycznie, czy jest sens wpychać sobie na siłę te trwanie na te 4 rundy tak ogromnym kosztem? No uważam, że teoretycznie te 48 mogłoby zostać. Pamiętajcie, że dobijecie sobie 47 level i nagle okazuje się, że już możecie tę umiejętność rozwinąć i mieć na 4 PA na 100%. I to jest totalny sztos, więc teoretycznie nie ma sensu typowo fiksować się na tym 40 levelu, żeby mieć to na te 4 rundy trwania. No i co daje rozkaz? Wracając, zwiększa szansę trafienia na wszelkie strefy i zwiększa obrażenia na oba typy obrażeń, czyli fizyczne i magiczne. Jest to bardzo fajna umiejętność, w szczególności, że jest grupowa, więc cała drużyna z niej korzysta. Ochrona. Umiejętność, którą rzucasz na jednego ze swoich towarzyszy i przekierowujesz ataki na siebie. Bardzo fajna rzecz i teraz w sumie jest ciekawa sprawa. Ze względu na to, że to jest build full teamplayowy, uznałem, że dosyć wysoko ta ochrona może być rozwinięta. Natomiast pamiętajcie, że możecie sobie spokojnie ją dosyć solidnie obniżyć i to naprawdę bez żadnych skrupułów i wrzucić to czy w aurę czystości, czy po prostu w to mierzone wyżej, czy to biodro, czy potężne uderzenie. Macie pełną dowolność, akurat w tym przypadku tutaj wszystko zależy od was, bo tak naprawdę skuteczność ochrony cały czas zmienia się o 1%, więc <laughs> jeśli uznacie, że będziecie wrzucać ochronkę na teammateów na ucznia 1, to nikt się nie skapnie, dopóki tych ataków jakoś randomowo dużo nie przejdzie teammate'a. Teoretycznie przy najniższym poziomie około 1 na 4 ataki przejdzie na chronioną osobę. Czy to dużo, czy to mało? <laughs> Uważam, że teoretycznie na małych levelach to nawet dobrze, że ten jakiś atak przejdzie, Bo wy z takimi statystykami, zbierając naprawdę sporo batów, możecie tego nie ustać, często. Z drugiej strony, jak pechowo przejdzie dużo ataków, to wam się damage może wywalić. Więc tutaj lawirujecie i uważam, że około 80% skuteczności ochrony jak najbardziej też może być bardzo fajną sprawą. <laughs> Teoretycznie możecie nawet kombinować, żeby ta ochronka była w taki sposób, żeby zawsze wchodziła na 1 PA. To jest najzabawniejsze w rycerzu. Jego projektowanie to jest co level uważanie, co warto kliknąć, czego nie, bo inaczej po prostu będziecie w katastrofalnej sytuacji, gdzie umiejętności przestały wam wchodzić na określoną ilość PA, tak żeby się wszystko zgadzało. To jest walka o każdy punkt. Biorąc pod uwagę to, co pokazywałem, to możecie zrobić mniej więcej właśnie coś takiego. I powiem wam szczerze, że ta wersja buildu, nawet teamplayowego, stricte teamplayowego, wydaje mi się dużo lepsza, ale mamy dużo wolnych punktów umiejętności w tym momencie, więc możecie to dysponować sobie właśnie albo w potężne, albo w aurę, albo w mierzony, albo w rzut z biodra, albo w tą ochronę, albo zbierać sobie na coś, co uznacie, że będzie sensowne. Bądź co bądź wyegzekwowałem ten osobny build, o którym teraz mówiłem, jeszcze do osobnego, z tego względu, że teoretycznie może wam się rzeczywiście to bardziej opłacać. Czyli tutaj rozkaz na adepcie czwórkę, dopiero na 47 podbijamy na adepta piątkę, podobnie z ochroną, jeśli chcielibyście tak zrobić. Reszta mniej więcej zostaje bez zmian i progi trudności mniej więcej ogarnięte. Więc równo na 40 levelu macie poświęcenie na 2 PA, rozkaz na 4 PA, ochronę na 1 PA. Za parę leveli będzie można wbić na ucznia 3. Blok tarczą, no niestety tutaj przez dwa levele będzie troszeczkę trudniejszy, bo nie będzie zawsze na 100%, ale myślę, że i tak warto <laughs> zostawić to chociaż na tym uczniu 7, ewentualnie dobić też za level, a wolne punkty, o ile nie pójdą właśnie w tą ochronę, możecie dać w to poświęcenie. A wolne punkty, tak jak wcześniej mówiłem. Więc tutaj macie build, który jest stricte teamplayowy, który robi z ciebie totalną niedojdę, nie jesteś w stanie za wiele w ogóle robić, PA brakuje na wszystko, ale za kilka leveli już będzie lepiej. A tutaj specjalnie wyegzekwowałem osobny build, w którym jest nieco lepiej i nieco łatwiej, natomiast pewne umiejętności są na niższym levelu. Dopiero na 47 będziecie mieć właśnie ten rozkaz na 4 rundy trwania, na te 4 PA z 48 wiedzy. No i tutaj ochronę możecie powoli sobie progresować wraz z levelowaniem. Pamiętajcie, że macie tu wolne punkty umiejętności i możecie rozdać sobie na dowolną rzecz. No i zapytacie, dlaczego tak mało many? W sensie nie rozdałem w ogóle many, skoro rycerz zużywa tej many całkiem sporo, czy to na poświęcenie, czy to na rozkaz, czy to na aurę czystości. Powiem tak, bardzo fajnie byłoby mieć punkty na to, więc po prostu musicie co walkę łykać miksturki. W szpitalu kupujecie sobie mikstury po 1000 zł 20 sztuk na manę i co walkę sobie delikatnie łykacie, tam 50-100 zł co walkę byście musieli mniej więcej wydawać. To nie jest krocie, a po prostu jakoś musicie sobie kontrolować, kontrować te pewne wyzwania, przed którymi stajecie, robiąc rycerza. No i tutaj w zasadzie możemy sobie wykorzystać już ten build specjalnie wyegzekwowany. No i teraz, mając tę dyspozycję tutaj tych punktów umiejętności, jeśli chodzi o te rozdane tutaj, Możemy sobie spokojnie pomyśleć o rozdaniu nawet na adepta szóstkę potężnego i to byłaby wersja buildu, który byłby nieco bardziej przyjemny do gry samemu. Tak jak tutaj mamy build z wolnymi punktami umiejętności, tak tutaj już mamy build z rozdanymi i zobaczcie, że można całkiem fajnie kombinować. Tutaj z tym blokiem tarczy nawet nie ma takiego problemu, możemy sobie <laughs> nawet te punkty przenieść sobie na ochronę, żeby blok tarczy był na mniej PA, a ochrona na więcej. Oczywiście, że można. W ten sposób mniej więcej sobie manewrujecie, a te potężne jest tutaj już sensownie przygotowane i na 47 levelu będzie można nawet ten rozkaz sobie tutaj podbić, albo tak jak tutaj widzicie, kliknąłem sobie potężny jeszcze level wyżej, za 7 leveli spokojnie starczy wam, będziecie mogli sobie tę siłę jedności rozwinąć. No i creme de la creme. Build typowo do gry solo. No i tutaj mamy bardzo ciekawą sytuację. Otóż pierwsza sprawa, nie rozwijamy wiedzy. Totalnie nie dotykamy tego. Druga sprawa, zobaczcie sobie, że poświęcenie wrzucamy sobie na 3 PA. To jest w zasadzie jedyna umiejętność, którą rzeczywiście będziemy wrzucać w walce. Nasza taktyka to będzie poświęcenie i 4 razy potężne. Tutaj jak widzicie, mam rozdane tylko 500 kondycji w bazie, ale osobiście uważam, że raczej spotkacie się z taką opcją, z tego względu, że po prostu może wam tej kondycji zabraknąć. No i ten build niemalże w identycznej formie był testowany na 30 levelu rycerza na ropuszce z nietoperzem i dał radę. Naprawdę dał radę. Synergetyki 20 level plus Derengil. Ja wiem, że to jest dużo, jak nawet na nowy serwer, ale myślę, że jesteście w stanie wyciągnąć nawet coś takiego i naprawdę przyjemnie się nim łoiło. Ten rycerz coś robił, więc jeśli osadzilibyście jeszcze Drifa z damage'em od żywiołów broń, udałoby wam się jeszcze ogarnąć Amada na zmniejszenie zużycia kondycji, to naprawdę będzie totalny sztos. Zresztą zmniejszenie zużycia kondycji nawet na teamplayowym rycerzu bardzo by pomogło. Mierzony, bardzo ciekawa sprawa, kiedy dźgniemy bossa, możemy sobie delikatnie właśnie podbić te obrażenia, więc jak najbardziej możemy w ten sposób kombinować, tym bardziej, że to nie zużywa dużo zasobów, a tak naprawdę każdy hit jest trochę na wagę złota, w szczególności przy tak wysoko rozwiniętej umiejętności, a dostawać będziemy stosunkowo często na przykład na ropusze strategiczne strzały czy zatrucia, które zwiększają zużycie kondycji. Dlaczego zrezygnowałem z sił jedności? Bo tak naprawdę w dużej mierze nie będzie potrzeby w ogóle kiedykolwiek tego używać. Korzyść jest fajna, kiedy gramy w drużynie, ale kiedy gramy samemu, musimy napierniczać i ten rozkaz utrudnia nam tylko życie. No i teoretycznie powiem wam szczerze, że ten build wygląda trochę zabawnie, ale uważam, że jako tako jesteście w stanie na upartego prowadzić sobie postać w ten sposób, nawet dając sobie radę lekko w teamplayu. Co mam na myśli? Nie rzucacie rozkazu, a więc spokojnie możecie wyegzekwować 2 PA na ochronę, delikatnie podbić sobie blok tarczą i wtedy spokojnie egzekwować sobie też 2 PA na blok tarczą i oczywiście 3 PA na poświęcenie. Więc chronicie, dajecie bloka i jeszcze bufacie DPS-a. Niestety Drużyna nie będzie korzystać z siły jedności, co może spotykać się z pewnego rodzaju bulwersem, ale na dłuższą metę uważam, że taka forma jak najbardziej jest w stanie dać radę. Podsumowując, bo to jest naprawdę pomieszanie z poplątaniem. Pierwszy build 55 wiedzy, gdzie w zasadzie jesteśmy strasznie styrani, ale dajemy radę zrobić sobie siłę jedności, ochrony i tak dalej, wszystko pod teamplay, tak żeby nam PA ledwo stykało i jakoś będziemy prząść, ale będzie bardzo ciężko. Drugi build to jest build, w którym macie pełną dowolność do rozdawania umiejętności i tutaj na 47 levelu możecie rozwinąć sobie siłę jedności na 4 rundy trwania, podobnie z ochroną, jeśli mielibyście ochronę. Ewentualnie jak chcecie, możecie właśnie te wolne punkty umiejętności rozdać w potężne. I tutaj jest build, który teoretycznie można by było z tego wytworzyć. Osobiście uważam, że ta ochronka trochę nisko i mogą krzyczeć, ale jak się nie przyznacie, to będzie legit, naprawdę. No i ostatni build, typowo solo gameplay, ale uważam, że ma szansę zaistnieć nawet w teamplayu, o ile nie będą za bardzo na was krzyczeć, więc tutaj jeśli gracie ze znajkami, gildią, a chcecie, doceniacie grę solo, to tutaj w tym kierunku jak najbardziej możecie trochę pomyśleć i po prostu poinformować, że siłę jedności rozwiniecie nieco później, w okolicach 4-5 levela, gdzie po prostu będzie wam o to nieco łatwiej, bo tak naprawdę poświęcenie rozwijacie dużo, dużo później, na 6 rund trwania. Potężna na mistrza 1 jest naprawdę spoko, więc jeśli nie będzie was tam cisło, że chcecie więcej, no to jak najbardziej to może wystarczyć. A bloki ochro delikatnie będziesz podbijał co jakiś czas, ale tak naprawdę te niższe levele mogą wystarczyć. By the way, dlaczego ta ochronka? Żeby chronić peta, z którym latacie, jakby było gorąco, to żeby go tam trochę podratować, to naprawdę może ułatwić życie, żeby po prostu nie wydawać grubych pieniędzy. Dlatego jest ochronka w solo buildzie. Cały czas na bieżąco tworzę wpis na temat polecanych modyfikatorów dla każdej profesji. Polecam bardzo serdecznie przeczytać, zanim zaczniesz, a potem przejść sobie do swojej profesji i zobaczyć, jakie drify byłyby warte uwagi. Macie tutaj sporo bardzo przydatnych informacji, a same drify będą świetnym uzupełnieniem naprawdę skomplikowanego buildu rycerza. A jeśli nie ogarniacie zupełnie drifów, to tutaj macie tabelę, która troszeczkę może wam rozjaśnić. Zobaczcie sobie, możecie sobie tutaj manewrować, zmieniać sobie filtry. Na przykład tutaj potrzebny wam oczywiście amat na zużycie kondycji się znajduje. I właśnie tutaj jest nazwa tego drifa. Jak będziecie widzieć na handlu Amada, to rzucajcie się. Ja nie żartuję, naprawdę. Podekspiony sztosik, jeszcze groda, to też. <laughs> No i to w zasadzie na tyle. Naprawdę, dla mnie ta profesja jest naprawdę mega trudna, biorąc pod uwagę, że jeszcze niedługo jej rebalans, więc ten film będzie mocno nieaktualny, ale miejmy nadzieję, że wtedy będzie prościej. Finalnie no jakoś musicie zacząć grać, więc naprawdę mam nadzieję, że chociaż trochę zrozumieliście, o co mi w tym wszystkim chodzi i dlaczego w tym kierunku, a nie innym. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, a ja się odmelduję. Trzymajcie się, hej!